Długa historia, potrzebujemy lekarza i to szybko. Chodź tu, bo mnie. Jestem Jędrzejem. Mają córka. On nie żyje. Trochę go będzie szkoda, przykro, że nie. Ała, moja noga została podcięta. Poddaję się.
Dobra, gadajcie, gdzie macie kasę.
Nie mamy kasy.
Ja wiem, że macie.
Nie mamy, gnoju durny.
Pytam się, czy chce mnie ktoś jeszcze obrażać.
Nie boimy się ciebie, tyranie zastrany.
Sam jesteś zastrańcem. O kurde.
Michał, przecież myśmy zabili i Asię, i Stasia, to czemu więc Asia była na wyspie Muga, a przed chwilą porwał nas Staś? Myślę, że to dlatego, bo jak cofnęliśmy się w czasie, to wymordowaliśmy żołnierzy morskich, a więc jakby ich nie było, a gdyby nie oni, to nie spotkalibyśmy ani Asi, ani Stasia, więc nie mogliśmy ich zabić.
Na cześć wielkiego żołnierza, starszego kaprala Jędrzeja wystrzelić z armaty.
Szkoda, że nie miałem okazji go lepiej poznać, ale nie czas teraz na żale, trzeba wrócić na wyspę Muga i ratować Gumambę.
Już tu jestem.
Dobra, gdzie mamy teraz płynąć?
Ja chcę wracać na wyspę Nagdaryjską do domu, do króla Nagdara.
Ja tak samo.
Toczy się wojna, potrzeba żołnierzy do walki ze złym Szczepanem. Może byście mi pomogli.
Przeżyliśmy wiele przygód. Myślę, że jeszcze jedna nie zaszkodzi. Ja też chciałbym walczyć. To fakt, że mieliśmy płynąć na wycieczkę, a zrobiła się z tego wyprawa wojenna, to fajnie by było znowu stoczyć jakąś bitwę.
Odwieziemy was na wyspę Nagdaryjską, a potem wyruszymy.